Zolciaki lecą w świat, kliknij like, kliknij sub.
Dzień dobry, dzień dobry. Dziś mamy wyjazd, chyba ostatni w tym roku już, na północ, nad morze lecimy, na kemping Alexa, na szósty zlot Mikołajkowi. Szósty zlot Mikołajkowy. Zobaczcie, jaka przed nami droga. Wystartowaliśmy dość w kiepskich warunkach, mgła jest słaba, nie wiem, czy kamera to widzi, czy nie. Eee, no i co? Liczymy na to, że będzie dobra zabawa. Nasi znajomi do, podojeżdżają dzisiaj i jutro jeszcze. Halo, halo Gosiu, my już do Was dobijamy, jeszcze zostało nam około siedemdziesiąt kilometrów jazdy, także niebawem się widzimy na Mikołajkach. <laughs> No już dojeżdżamy do Alexa Camp. Najlepszy kemping na wybrzeżu. Zostało parę kroków, że tak powiem. A my stoimy sobie tutaj, tak? Zaraz Bartuś przyjedzie z Moniką. O, Błażeja. Aż ekipy pomału się zjeżdżają. Dobra, a my tu z Błażejem.
Cześć, cześć.
<laughs> eee. Cześć! Idziemy zobaczyć nasze nowe koleżanki. <laughs> O, proszę.
O, święta, święta.
O, K B. <laughs> Przyczepy się już stroją. Super. Fajny bałwan. Jakie wielkie, fajne bombki. Przepięknie wygląda. A my idziemy?
I nasze nowe koleżanki.
Idziemy nasze koleżanki zobaczyć. One są tylko w trójkę, tak? Trzy.
Tak, tak.
Trzy.
I czekają na nas, patrz.
Patrz. O, zobacz, jak luźno sobie chodzą. Nie boją się w ogóle.
Siema.
Super. Cześć dziewczyny. Albo chłopaki.
No cześć.
Niebywałe. Jakie zainteresowane.
Hej. Cześć. No siema. Dobra. Głaskamy się? Nie, nie głaskamy.
Nie, chyba nie chcą. O, tak.
O!
Może to jest jeden samiec, wiesz? <laughs> Super.
Cześć.
O, o, o.
Cześć.
No, podejdziesz? Nie podejdziesz.
I po co kosić trawę, jak można sobie zatrudnić alpaki?
Tak. Ale no to są zwierzęta takie, które, oho, takie zainteresowane.
Chodźcie, chłopaki. No? Nie, słuchajcie, bo one, zobaczcie. Nie.
Przyjazne są bardzo.
Ale zobaczcie, one zobaczyły, że biegniecie i już są zainteresowane. Zobaczcie.
Tata, ja się boję.
Nie bój się.
Czemu one idą do nas?
Bo, chcą, bo są zainteresowane, chcą was powąchać.
No.
<laughs>
Tata, ja się boję.
O.
Tata, ja się boję.
Nie bój się. Szymon, Szymon, czekaj. Ona cię wącha tylko. Ja po prostu cię powąchać. O, i już. Powąchała, sprawdziła, kim jesteś i poszła.
Tata, ja się ich boję.
Nie masz co się bać.
A dosłownie one gilgocą. Ja się boję.
Podejdź, Mariusz. Nie bój, nie bój się, zobacz.
Ja?
Szymon, jestem przy tobie. Nie ma problemu.
I taka atrakcja na Aleksie.
Nie bój się.
Ciekawe, czy wejdą. Mama, ona mnie wąchała, była tutaj przy głowie.
No.
Siema.
Słuchajcie, e, Błażej ma dzisiaj urodziny, czterdzieste okrągłe, e, więc mamy taki plan. On o niczym nie wie, nic niczego nie jest świadom w ogóle, że coś dla niego e, przygotowujemy. Michał poszedł z nim na spacer, odciągnął go, słuchajcie, od naszego tutaj e, przedsięwzięcia. E, ja tu z dziewczynami teraz działam. E, robimy urodziny w kuchni, bo tylko to możemy teraz zrobić. Tutaj dziewczyny prężnie e, robią scenkę.
Mówię, właśnie opowiadam, że robimy, może robi urodziny, że on niczego nie jest świadom, nie?
Dzieje się, tak.
Dzieje się, także działamy.
Tu czy tu? Gdzie będzie się trzymać?
E, no oknie, wiesz co, bo
Na oknie.
No dobra, zobaczycie, jaki będzie później tego efekt.
wtedy będzie łatwiej chyba y, odczepić.
Słuchajcie, przygotowania idą pełną parą. Zobaczcie, jak ładną mam zrobioną ściankę. cztery zero. Super robotę dziewczyny zrobiły.
To są dwie naklejki.
A tutaj będzie miał wyświetlane życzenia od wszystkich tych, co przysłali do mnie, skręciłem.
Nie mam zupełnie.
I na live zobaczycie, jak będzie e, słuchał. Także słuchaj, czekamy jeszcze. Gdzie on poszedł w ogóle? Za ile wracają?
Oni są w przyczepie, Błażej na razie pije ibuprofen zatoki, bo go tak zatoki bolą, że...
Aha. No dobra.
Teraz wolno. Teraz tak,
I to ja tylko ja wchodzę do przyczepy i tak...
A ten torcik gdzie masz?
Um, jaki torcik?
Ten torcik gdzie masz? No ten ciasto.
Bla, bla, bla.
A okej, talerz to jest, tylko talerz
Albo jakiś ten talerzyk.
<laughs> Ach, te kobiety są niesamowite.
nie ma.
Pełna konspiracja i zrobiłem kawał dobrej roboty.
Tak.
I to plają dziewczyny.
Tylko talerzyk mało
A to dobra była?
<laughs> Super.
było, nie? Gosia, chcesz zupę?
Prezencik od nas, od Gosi.
Bo ja
No i tak działamy. No tak, będziemy. No nie no.
Ale co, dajemy mu od razu prezent i mówimy usiądź?
Nie. Nie, no wchodzi, za, złóżmy sto lat. Dobrze, jakbyś wjechała z tym, tym tą racą, tak?
Tak. No.
To widzicie, czy on będzie?
I ja potrzebuję jeszcze z minutkę po tym.
sto lat, sto lat i wtedy niespodzianka, życzenia złożymy.
Yy, no. I, i później usiądzie. Później.
To kiedy ja mam tą rację? Widzisz tam, Marta, patrzę, czy oni idą.
Ale musisz wie, jak on będzie.
Ja idę zobaczyć, czy może nadchodzi. Nadchodzą chłopaki. <laughs> Ale a, jeszcze nie idą. Nie, jeszcze nie.
Dobra, na żywioł idziemy.
Dobrze, jak na żywioł, to na żywioł. Dziewczyny powinny normalnie pracować w Agencji Bezpieczeństwa. Tak tu wszystko jest uknute.
Zobaczymy Zobaczymy, jak on zareaguje.
Nie.
Cześć!
<laughs>
Albo jak on tu wprowadzi, on może mówi, a może my wyskoczymy tak?
No nie, będzie widział światło może, nie?
Słuchaj, on, jest, on dzisiaj jest w takim stanie, że on zawału dostanie.
Myślisz? Lepiej nie.
Tak.
Dobra, się chłopaki szykują.
Widzę, tak, widzę. Dobra, ja widzę.
Idą czy nie idą?
Jak powiesz, to ja
Idą! Idą chłopaki.
Daj, daj, daj.
Dobra. Dobra.
Krzyknij, jak powiesz, to zamykam oczy, tak?
Tak.
Ja wam wszystko powiem. No ale ja tam go prowadzę.
Idą, idą, idą. O kur... Jeszcze nie, schowaj ten tor, bo idą tu.
Jeszcze nie. No nie, ja nie widziałem.
Cześć, dzień dobry.
Cześć, dzień dobry.
Siema.
Siemka.
A, może w sumie tak.
Tak.
Idź tam z kamerą.
Yy, poczekajcie, musisz ten.
Robisz jeszcze leci kawę.
No.
Dobra?
No.
Nie tu? Dobra, i proszę cię, zamknij oczy, dobra? Dobra? Tak? Dobra.
No, ale ja jestem na ślepy teraz.
Dobra, właśnie.
No to dobrze, dobrze, dobrze.
Spoko, spoko. Dawaj, proszę.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Błażej! Sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Hej! Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Hej! Niech żyje nam! Niech żyje nam! Zdrowie, szczęście, pomyślności, niechaj żyje nam!
Wszystkiego najlepszego, marzeń i wszystkiego, co sobie tam wymyślisz, wymarzysz.
Idę do kamery.
Daj kamerę.
Wszystkiego najlepszego.
Poczekaj, jeszcze Błaż.
A tego, a bo mi kazał oczy zamknąć, to nie widziałem.
Nasz solenizant.
Tak.
Najpierw od żony.
No.
Mówię.
A gdzie mój syn?
No.
To!
No dawaj, szybciutko.
Syn się ubiera. Zaraz będzie.
Dobra. Chodź, dobra.
Ja jeszcze Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję, dziękuję bardzo, dziękuję.
Wszystkiego najlepszego z okazji dnia urodzin.
Dziękuję, Miśku.
Dobrze, bardzo ładnie. Super.
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
A nie. Tak, samy, samy. Dziękuję bardzo. A czekaj, mogę zobaczyć teraz, co mam?
Tak.
Możesz?
Odwróć. I teraz tak, proponuję, żebyś ci, żebyś zdjął. Usiadł sobie tutaj i mamy jeszcze niespodziankę dla ciebie. Usiądź sobie.
Możesz zdjąć. No. Chłopaki, przepraszam was.
Siadaj.
Usiądźcie sobie tutaj, Chodź
Tam siadaj.
Uważaj.
Tu, tu, albo tu,
Bo, bo to jest twoja ścianka.
Chodźcie, usiądźcie, chodźcie. Chodźmy razem. Usiądźcie z boku.
Aktualnie można bardziej jesteśmy razem. Świętujemy swoje urodziny, ale nie wszyscy są z nami. Są twoi przyjaciele, znajomi, są znajomi z karawaningu, którzy nie mogli tu być, ale mają coś ważnego do przekazania. Posłuchaj.
Okay, let's go.
Cześć kochanie, kończysz czterdzieści lat.
Zacny wiek. Chcę Ci coś powiedzieć od serca. Eee, zacznę może od tego, że dziękuję Ci za wspaniałego syna, jakim jest nasz Mariusz, i za to, jaką tworzymy razem wspaniałą rodzinę, za te wszystkie nasze przygody z przyczepą, za te wszystkie wyjazdy i za ludzi, których dzięki temu poznaliśmy i przez to e, zrodziły się wspaniałe kontakty. Co mogę jeszcze takiego powiedzieć? Dziękuję Ci za nasz zwierzeniec, za kota, psa, za nasz wspólny świat, chociaż jest czasem chaotyczny. Yy, Jesteś kochany, wspaniały, czasem jesteś nerwowy.
Widać, widać.
Nie znoszę.
Słuchajcie, nie wiem, czy kamera to widzi, zobaczy, ciemno jest dosyć.
Za to i życzę Tobie, żeby te czterdzieste, żeby te czterdzieste urodziny były wspaniałym początkiem czasu pełnego uśmiechu, miłości, przygód i czasem odrobiny naszego pięknego chaosu. Kocham Cię.
Tato, to wszystko dzięki, dzięki Tobie wyjeżdżamy, poznajemy nowych ludzi. No i życzę Ci dobrych urodzin, spokojnego życia.
Pięknej rodziny Synusia, no i kochanej żony.
No i
No i generalnie spełnienia takich też wspólnych marzeń. Wychodzi wam to super, także no fajnie, fajnie, my może się kiedyś zainspirujemy. Także wszystkiego, wszystkiego, co tam sobie wymarzysz. A ty, Szymuś, co tam życzysz?
Ja wujowi życzę.
Dobra, dziękuję. Taki topowy. Ja nie mówię, nic nie widzę teraz przez łzy, kurczę. Dobra, dwa.
O, a dobrze ci. Tak.
Julek. Julek.
Kopie. My byśmy dalej nerwowo w tej konspiracji nie wytrzymali, nie?
Ja mówię, oni chcą się kłaść, mówię, to jeszcze nie gotowi, mówię, a to chcę się położyć.
No i wydaje mi się, że wypadły znakomicie. Co widzicie po reakcji Błażeja. Super wyszło. No nie, nie.
To zadzwoń, roz...
No nie, tak to możemy, tak to możemy wjeżdżać. Nie, stój, stój!
Stój!
Ania, albo chodźcie podejdziemy. Wiesz co to leci?
Chuj, Bogota. Ja? No. Ktoś tam za mną stoi? Nie ma nikogo. To podejdę. Dobra, to ja podejdę. Cześć, cześć. Siemanko, cześć.
Jeszcze raz, serus, serus. No i dobra, Bartek już przyjechał. Wepchniemy przyczepę na parcelę. Będzie stał koło nas. Nasze Brytany w oknie go witają już. <laughs> Także zapniemy, zapniemy i będzie gitara. Ja ci pokażę, co tu się od, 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 odjamnikowało w ogóle. Nagram w ogóle vloga z tego, jak są pięknie parcele przystrojone, chłopie. E, no tutaj Bartek stoi, nie? Wiadomo, nie? Co poznajesz. Tutaj my, a tam dalej Błażeje obok nas.
Za piątkę ci oddam.
O, <laughs> widzisz.
To za...
Tego gościa poznajesz, nie?
Cześć.
<laughs> Tutaj poznajesz?
Siema.
Ten stary dziad, kurwa, co dzisiaj kończył czterdzieści lat.
Jaki stary?
<laughs>
Dru- dopiero skończyłem wiek dzieciństwa.
Michał.
Cześć, miło mi.
Hej, Monia. Hejo, jeszcze raz. <laughs> I tu teraz idziemy na koncert na osiemnastą. Eee, zajebisty koncert na żywo, w ogóle orkiestra przyjechała autobusem, od jedenastej się stroją. Mega, zobacz, non stop ludzie przyjeżdżają, tam zobacz, yy, kolejny przyjechał, yy, kolejna przyczepa. Brawo!
Tam w ogóle nudy, barabele i w sumie gadamy tylko o tym, jak, jakie to... E, nie wiem.
Nie ma. Ja mówię, gdzie wy jesteście?